Welcome to Saint-Tropez. Get fresh, got
Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu, jak przygotować maki sushi. Na początku na plasterku yakinori odwróconym chropowatą stroną do góry układamy wcześniej ugotowany ryż do sushi, pozostawiając jeden kawałek 3 cm z tej strony wolny. Następnie przez środek ryżu rozprowadzamy odrobinę pasty wasabi. Troszeczkę bliżej od siebie układamy nadzienie według uznania. Tutaj mamy paluszki krabowe surimi, łososia pokrojonego w paski oraz w tym wypadku użyję marchewki wcześniej troszeczkę obgotowanej, również pokrojonej w paski. Przytrzymując nadzienie, zawijamy rolkę na dwa razy. Trochę dociskamy, po czym ponownie zawijamy. Znowu dociskamy. Tak przygotowaną rolkę kroimy na 8 kawałków. Mokrym nożem najpierw na połowę, następnie na ćwiartki, następnie każdą ćwiartkę również na połowę. Czynność tą powtarzamy z resztą nadzienia oraz listków yakinori. Gotowe maki sushi podajemy z pastą wasabi, sosem sojowym oraz imbirem marynowanym, pokrojonym w plasterki. Smacznego!
Welcome to Saint-Tropez. We make money, money we spending. Get mad honey, swimming in women, imported linen, Egyptian.